Ugh. Dobra, lecę tam. Tu przynajmniej wiem, że coś się dzieje. Kur... No hej. Paleta, mama, ma. Jest gra bez Logitech? Sorry, już podłączam. Na Genesisie grałem. Przepraszam. Dobra, nie ma lipy. Ja co se skopię może od razu z Herobrine'em. Nowhere to hide by oddał faktycznie, no. Jak ja będę kopał geny. Nie, nie! Nie! No kurwa! No widziałem, no. Czemu w każdej grze musi być śmietnik z tym światełkiem swoim ze świąt? Mam ochotę go stunelować, ale... O, ale gracz. W pamięciu najwięcej jak można, postaram się. Tylko widzisz, co się dzieje. Nie dość, że nie trafiam. No pierwsza gra, także ja się muszę rozgrzeć. Ale nie dość, że nie trafiam, to jeszcze mam takiego śmiecia z, z latareczką. Kurwa, ten co z, z kościoła przyszedł, z tego, a Adwentu. Dopiero co przyszedł. Kurwa, bebe. Spokojnie, pierwsza gra. Ja mogę. Pa, pa, hyc. Aha. Idę awans na V I P a. A ty masz już V I P a. O, to jest ta Meg. Chciałem powiedzieć ta Meg, która już wisiała, ale no zapomniałem, że ona nie wisiała. No, już będzie wisieć. Będę miał koszmary z tymi latarkami, nie będziemy śmiecić ten, śmie śmiecić? Świecić w ryj po nocach. Tak jest. Dobrze, że nie ma boilovera. Nie, to jest pułapka. S. To kolejna. O kurwa, jakie drifty. To jest.
<laughs> Dobrze, pierwszy hak.
Stary leci bokiem. To się dało minąć w ogóle bardzo łatwo. Nie masz boilovera? Nie masz, dobra. Lecimy driftem. Ugh. Ojej, ojej, ojej. Że ja naprawię te pułapki, żeby się nie dało przejść. Ten, co poleciał. <laughs>
<laughs>
Piwnica starego. Nawet nie wiedziałem, że on przebiegł w ogóle obok mnie. Lecę tędy, co dalej? A, tu. Kurwa. Dobra, lecę tak. Aha. Ale ścierwo, nie podoba mi się ta gra, jest takim gównem. A, to ja odpadłem, tak? Możesz mnie nie dociskać do ścianki, jak pewnego obywatela.
O mój Boże, dwie apteczki znalazłem. Co ty mówisz teraz?
No w sensie chodzi o ten. O nic nie chodzi, to był żart. Chodziło o Weskera, bo on do ścianki dociska. Ale jakby browcy nastreamowali na hita, to widzowie się zlatywali.
Zmień to.
Ta, to patrz to. Okej, okej.
Zmień to.
O kur... Ulałem. Ej właśnie, skiety klapki. Co do tego, to dzisiaj sobie wracam autobusem. Przez jakieś dziesięć minut stałem, a później się miejsce zwolniło na samym przodzie, więc sobie poszedłem usiąść, a tam kierowca w sandałach. Pazury takie żółte. Ach, moje ulubione. Znaczy, co? Co wy gadacie? Uspokójcie się. Może stu. Ja jebiks. Dobrze, że mam bambuzla. Bambuzla. O kurwa, cię ja wchodzę w siano. Siano to ja bym mógł dostać. Siano to ja mam w głowie. Ja mam pytanie, czy ty jesteś pr0tzyq wannabe? Bo jestem jego siostrą. Kradnie z treści? No ta. Wszystko po kolei, co się da. <laughs> Trzymaj na się, dziękuję bardzo. Możesz wymienić, co kradnę w sumie od niego. Wszystko nawet gadasz jak on? <laughs> Co? Nawet gadasz jak on, chłop ci powie. Poważne zarzuty? Do sądu ze mną. <laughs> Jak nie będziesz miał czasu coś nagrać, to wrzuć jego film. Nikt nie zauważy. Bez kitu, no. Nikt się nie skapnie. Chłop mi raz nawet film w ogóle skomentował, więc wydaje mi się, że jakby miał jakieś problemy do tego, że mój baner wygląda podobnie do niego, to pewnie jakoś by zareagował.
We hope you enjoyed your stay. It's good to have you with us, even it's just for the day. We hope you enjoyed your stay. Outside the sun is shining, seems like heaven ain't far away. It's good to have you with us, even it's just for the day.
Pięknie, Przyłku, pięknie, jesteś super. Dobra, zwijam.